W dzisiejszym odcinku Cat Goes Fishing plan jest prosty, łapiemy smoka. Już wiem, jakie błędy popełniłem, także liczę na to, że to będzie bardzo szybka i bardzo miła podróż, a jeżeli coś jecie, życzę wam smacznego, no i witam serdecznie. Możecie zostawić jakąś łapkę w górę, jeżeli wierzycie, że uda mi się złapać tą rybę i oczywiście na radarze pokazało się coś, czego nie chciałem widzieć. Czekajcie, bo muszę wyłączyć kompletnie Deep Sonar. Tak, wszystkie sonary jakiekolwiek muszą być wyłączone. Zobaczmy, okej, zwykły sonar też musi być wyłączony i teraz jak sobie rzucimy, to z jakiegoś powodu i tak mam ten sonar. Oj, ja nie wiem, czy to nie sprawi, że będę miał zbagowaną grę i nie będę mógł złapać tego smoka, ponieważ jedną z rzeczy, które trzeba zrobić, to właśnie wyłączyć sonar. I widzieliście przed chwilą, że wyłączyłem ten sonar, ale jednocześnie ten sonar tutaj jest, więc zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Czy uda się to złapać szybko, czy będę sobie wyrywał włosy z głowy i zastanawiał się, gdzie popełniłem błąd, a może tak naprawdę moja gra Cat Goes Fishing będzie zbagowana i nigdy nie złapię tego smoka. Nie znam niestety odpowiedzi na te wszystkie pytania i te wszystkie rzeczy, które tutaj powiedziałem, ale wiem, że muszę... Czekajcie, jeżeli dobrze pamiętam, to ja chyba z prawej strony... O, nawet widać tego smoczka. Dobra, weźmiemy sobie tak. Oczywiście latarka, jedna, a <laughs> nawet troszeczkę więcej tych bombek i jaką podstawową taką rzeczą, jeżeli chodzi o właśnie łapanie smoka, jest... Oj, nie, ja nie chciałem spłoszyć tej ryby. Ty, mam nadzieję, że sobie nie popsułem teraz gry, ale musimy sprowokować smoka, żeby on szedł za nami, tylko wiecie co? Ja sobie chcę też przypomnieć, jak dokładnie dotrzeć do jajka, ponieważ wiadomo, jajko jest tutaj najważniejszą rzeczą. Dobra, idziemy sobie tutaj w prawo, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj był przesmyk i za chwilę w dół powinienem iść, okej, i po prawej stronie czy będzie jajko? Tak, mamy to. A, tylko że, No właśnie, będę musiał kupić ulepszenie, które pozwala mi jakby dalej no, zahaczać różne rzeczy, bo bez tego, no smoka mi się nie uda złapać. I tak prezentują się wszystkie upgrade'y, które mam na wędce, także rozpoczynamy po prostu szukanie. O, i tutaj chyba była ta, o nie, ja już wiem, <laughs> ja już wiem, co za mną podąża. No Jezu, się wystraszyłem. O, dobra, podążały oczywiście za mną te zielone ryby, których bardzo nie lubię. Jejku, może wyłączę sobie minimapę też. Sonar mamy wyłączony, Deep Sonar, czekajcie, muszę tak, Deep Sonar wyłączony. To sonar mamy też wyłączony i z jakiegoś powodu cały czas mam informację, że sonar jest wyłączony, ale tak naprawdę nie jest wyłączony. Ej, dobra. <laughs> Ja nie wiem, czy w ogóle uda mi się złapać teraz tą rybę. Dobra, czas na pierwszą próbę. Zobaczmy, czy mi się uda. Muszę doprowadzić tego smoka do oczywiście jaskini. Oj, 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 i smok... O nie! Ty nie jesteś smokiem, stary! Ty nie <laughs> jesteś smokiem!
Ja pierdzielę, no i widzicie, no są plany, żeby złapać ryby, a okazuje się, że te plany trzeba niestety odłożyć troszeczkę i wyłowić te ryby, które nam przeszkadzają. Okazuje się, że smok dopiero reaguje, jak mam dużą przynętę. Nie wiem, ja zapamiętałem, że w ogóle nie trzeba mieć żadnej przynęty, że tak naprawdę przynętą jest jajko i my musimy doprowadzić tego smoka do jajka, co jest bardzo trudne. Plus ja gram na very hard modzie, bo jeszcze mam tutaj tą rybę. O, nawet nie tylko tą. O, i widzicie, ona się zerwała. Także, no, ze smokiem będą na pewno dość duże problemy, bo próbuję sobie wszystko, wiecie, tutaj... O nie, po co ja w ogóle tej bombki użyłem? Dobra, i idź sobie rybo, ciebie wezmę, bo muszę sobie przynętę tutaj ogarnąć dużą. I teraz tak, bierzemy mega hooka, bierzemy to i w razie czego, ja inaczej, ja teraz oczywiście szukam smoka, to jest mój cel, ale trzeba pamiętać też o tym, że za chwilę mogą się pojawić te ryby takie inne, nie? Te takie dwie duże. Szybko, szybko, szybko. O kurde, ty, to będzie naprawdę trudne, żeby go tutaj doprowadzić. O nie! No special hook needed. Nie, smoku! Czemu? <laughs> Ej, a może ten smok? Czekaj, a może on tam utknie? Dobra, poczekajmy, poczekajmy. Mam nadzieję, że ten smok tam jest. Oczywiście to nie jest tak, że pokazuję wam pierwszą próbę, która... Znaczy, inaczej, pokazuję wam pierwszą próbę, która się udała, ale to nie jest pierwsza próba, którą tutaj podjąłem, żeby złapać tego smoka, bo siedzę już tutaj 20 minut, żeby jakby przygotować to, co mamy tutaj i okazuje się, że potrzebna jest duża przynęta. To jest jakby taka tutaj zmiana i zobaczmy, proszę, żeby... A, tam chyba smok jest po prawej stronie, jednak się uwolnił, ale wiecie co? I tak zobaczę, czy w tej jaskini, to jest i tak trening taki, żeby wiedzieć, w którą stronę po prostu mam iść. Zobaczymy, czy ten smok może jakimś cudem się tutaj zbagował. No nie, okej, nie ma tego smoka. No, więc i jest jak jest, weźmiemy sobie tutaj, o, w tym miejscu i smoczku, okej. Na razie tego smoka nie widać, Jezu, ale jest on. <laughs> Jest on! Wcześniej mnie wystraszył, a teraz widzę, że chce się po prostu złapać. Dobra, i pierwszą z dużych ryb udało mi się wyłowić, oczywiście inną niż pokazałem wam przed chwilą, ale muszę po prostu je wyłowić, bo inaczej nie ma opcji, że cokolwiek uda mi się tutaj złapać, czyli tego smoka, bo cały czas one atakują. Calusieńki czas w jedną i w drugą stronę. Może teraz spróbuję jakby wrócić do polowania na smoka, bo ta ryba właśnie, którą widzieliście przed chwilą, no najbardziej mnie denerwowała, już w ogóle tyle kasy ja straciłem. Ej, nie, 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 chodź tutaj, chodź, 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 bo ja potrzebuję, no, ja potrzebuję dużej przynęty. A, tylko że zmarnowałem mega hooka, okej, weźmiemy jeszcze raz, tylko że idą te zielone rybki. No nie sądziłem, mówię, że to jest takie trudne złapanie tego smoka, ale spokojnie, prędzej czy później uda się to zrobić, czyli tak, bierzemy sobie mega hooka, bierzemy sobie latarkę i proszę, żeby się nie pojawiła ta ryba. Ja tylko... Okej, idzie ta niebieska. Ja już, czajcie, że ja rozpoznaję nie, nie, i przecież ja ją przed chwilą złapałem.
Widzowie, ja ją przed chwilą złapałem i znowu ją złapię <laughs> i znowu ją sprzedam i ona znowu się zrespi. Chyba że jest jej parę sztuk. Okej, no ale przynajmniej kasę sobie zrobiłem. Wiecie, trzeba w każdym minusie, że tak powiem, to trzeba znaleźć jakikolwiek plus. A moim plusem jest to, że no, mamy tą. <laughs> Mamy dużo kasy teraz, także mamy możliwość zrobienia wielu prób. Nie no, wy chyba sobie jaja robicie. Trzeci raz ta sama ryba? O co tutaj chodzi? Może ja ją muszę wrzucić, tylko że ostatnio mi na przykład ona uciekała w poprzednim odcinku, mam nadzieję, że go oglądaliście. Sprzedaję tą rybę, dostaję kasę i nie mów, że ona się po raz kolejny pojawi, bo to już będzie przesada. Trzy razy ta sama ryba. Mówię, być może jest tak, że ona ma wiele spawnów, chociaż nie wierzę w to. <laughs> Przeważnie tutaj takie lepsze ryby mają tylko jeden spawn. Dobra, bierzemy sobie mega hooka, bierzemy sobie latarkę. Okej, to było... <laughs> To było bardzo dziwne. I jeszcze raz. Bierzemy sobie mega hooka, bierzemy sobie latarkę i no, i teraz się zamieniło to na przynętę. Proszę, żeby tylko ona się tutaj nie pojawiła, bo już naprawdę dostanę na łeb i uznam, że złapanie smoka tutaj na tym modzie jest po prostu niemożliwe. Serio. Dobra. Halo, smoku, czy gdzie... <laughs> Ja jestem w piekle. Ja po prostu trafiłem do piekła. Przepraszam. <laughs> O co tu chodzi? Słuchajcie, to jest niemożliwe, żeby złapać smoka. Po prostu. Nie ma szans. Nie ma szans, żeby to zrobić. Ja mogę sobie teraz farmić tą kasę i tak dalej i mówić, wow, ale super. Ale jednocześnie ja nie chcę łapać tego. <laughs> Ja nie chcę łapać tej ryby. Ja chcę złapać smoka. A może muszę z tą rybą iść na sam początek i tam ją sprzedać i nagle ona się przestanie pojawiać? Bo to jest ta sama ryba, po prostu ja ją sprzedaję i ona się pojawia po raz kolejny, tylko... Właśnie, a może ja jej nie muszę... Nie, no ale jak jej nie będę sprzedawał, to ona po prostu mi ucieknie, co tak jak mówiłem w poprzednim odcinku się wydarzyło. I mamy noc. Może w nocy ta ryba nie występuje. Ja już widzicie, naprawdę kombinuję, ale może w nocy ta ryba nie występuje, przez co jest większa szansa... O, chodź, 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 ty mała rybko tutaj, no, chodź za mną. Że złapię, tak, to co potrzebuję złapać. A wy nie jesteście zainteresowani tą przynętą? Okej, to jest trochę dziwne. Byłem przekonany. O, chodź tutaj, musztardowa rybko i lecimy tam, gdzie jest ten smok i może, mówię, może się uda. I weźmy sobie latarkę i mega hooka i na razie nic nie widzę. Bardzo dobrze, tak ma być. I tutaj mniej więcej... Oj, a co to jest to po prawej? <laughs> Co to jest to po prawej? O nie, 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 nie. A tu... Co? Jest smoczek. Chodź, chodź! Ja cię podprowadzę. Tam, gdzie musisz iść, smoku. Smoku! Oj, oj, oj. Kurde, powiem wam, że jakoś wolno, bardzo wolno to się manewruje. Teraz tu ostatnio mi się nie udało. Dobra, idziemy tu, tu, tu. I teraz czy się uda? O, o, o. No special hook needed, ale... Ej!
Halo, czemu ja nie mogę jajka chwycić? Nie no, powinienem móc jajko chwycić normalnie. Nawet w nocy się pojawiła ta ryba i w ogóle z jakiegoś powodu ona przestała walczyć. Na początku był ogromny problem, żeby ją znaleźć, a <laughs> teraz już nie ma problemu. Ale to jest dziwne, bo ja niby nie potrzebuję żadnego specjalnego hooku, ale muszę mieć przynętę, bo inaczej ten smok w ogóle, powiem wam, że nie chce ze mną współpracować. O, widzicie? I problem kolejny się pojawia, że jak nie mam żadnej przynęty, tak jak jest powiedzmy w poradnikach, no to wtedy przychodzą te małe ryby. Jak przychodzą małe ryby, no to wtedy zaczyna się problem. Tak bym to po prostu określił, no bo nie ma szans, że ja doprowadzę tego smoka i jeszcze będę walczył po prostu z tymi rybami. O nie, idzie. Co? <laughs> O, okej, ty. O, jeszcze widzę, że te się pojawiły. Super, super, właśnie tego tutaj szukałem od samego początku i znowu on idzie. Ja pierdzielę. Ty. Przeklęte, przeklęte ryby. Ja... No, nie wiem, czy mówię, czy to ma sens, bo słuchajcie, ja siedzę cały czas nad jedną rybą. To nie jest tak, że próbuję złapać jakieś już ultra rzadkie, sekretne ryby. Nie, to jest smok, którego wszyscy znamy, lubimy. Oj, no tragedia. I wiecie co, idę sobie połowić inne ryby. Możliwe, że do smoka jeszcze wrócimy, ale muszę złapać coś takiego prostszego, przyjemniejszego po prostu do łapania, a nie denerwować się na to, że przez 40 minut nie mogę złapać smoka, bo cały czas pojawiają się po prostu te ryby, a nie chcę też tego tak jakby abuzować i mieć za chwilę milion kasy. Dlatego zobaczmy, czy coś tutaj będzie. Halo, jakakolwiek ryba, czy jest zainteresowana? O, na przykład ty. Nie wiem, ona mi się kojarzy, że ona potrafi coś ochłodzić? Chyba to jest ta taka, oj, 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 tylko... Ale to jest ciasno, no właśnie. I trzeba będzie tutaj wrócić, lada moment. I mam nadzieję, że nic po drodze... <laughs> Tak, na pewno mi się uda ją teraz wyciągnąć. Na pewno nic się nie wydarzy. Dobra, weźmiemy, spróbujmy z jedną bombką. Aha, którą straciłem na samym początku. Okej, rozumiem. To będzie trudniejsze niż myślałem, żeby wyciągnąć tamtą rybę z lodówka. O, ryba lodówka. Dobra, mamy ją teraz, tylko proszę, żeby nic jej nie zjadło i uwaga, 3, 2, 1, bum, glacje, 45 tysięcy. No i czemu nie mogę łapać takich fajnych rybek, takich przyjemnych? I tutaj po prawej stronie jest Akuma, chyba ona tak się nazywa. Jej też nie mam jeszcze złapanej. A z tego co pamiętam, ona kosztuje chyba 130 albo 180 tysięcy. Zobaczymy, czy pamiętałem. O, właśnie tutaj jest ona. Aha. <laughs> To nie jest jak coś ta ryba. No, to jest ta 130, dobrze. Okej, no to chodź tutaj ze mną. Więcej nie będę ich po prostu łowił, także powoli, powoli wypełniamy nasz Pokédex kolejnymi rybami i wydaje mi się, że i tak będę musiał zanurkować tutaj, bo jest tam na pewno coś lepsze. Nie, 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 rybki. Proszę odpuścić. Proszę, o, czekajcie, czy Tą małą rybę, o kurde, no sourfish chyba ona się nazywa. Jedna z najbardziej denerwujących, jak pewnie już dobrze wiecie. Ale właśnie, przecież ja mam misję do wykonania. Sodafish. Sodafish, jeżeli dobrze pamiętam, jest nad silosem i tą rybę trzeba jakby odwrócić, coś takiego. Dobra, spróbujemy, może się uda. Jeżeli myśleliście, że to będzie proste zadanie, no to powiedzmy, że nie, bo są pewne ryby, które nawet widać na ekranie, które bardzo, ale to bardzo nie pomagają mi po prostu w złapaniu tej ryby. Chodź tutaj ze mną, ty pójdziesz sourfish i powoli sobie wyławiam. Złapałem przed chwilą brodatą rybę za, nie wiem, 180 tysięcy, coś takiego. Już nie pokazywałem tego, no bo widzieliśmy to wielokrotnie. I największy problem nie jest to, że są te ryby, tylko że w żaden sposób nie można ich spłoszyć, ani sprawić, żeby się nie respiły. Bo gdybym mógł zrobić tak, że wiecie, wyławiam je na początku odcinka i pyk, i przez powiedzmy 15 minut mam tutaj spokój, to jeszcze jakoś bym sobie z tym poradził. Ale ta ryba po prostu cały czas jest, o widzicie, no, <laughs> nawet o wilku mowa. O, nie chodzi mi o sourfisha. No sourfish to mówię, to bierzesz bombkę i po prostu jest super. A mi się nawet nie opłaca teraz używać tego bomb stacka, bo i tak wiem, że bomb stack ani w ogóle bombki nie działają kompletnie na tę rybę, więc mówię, no próbuję po prostu szczęścia, żeby jakoś, może cudem uda mi się tą rybę tutaj znaleźć. Inaczej, ja ją widziałem dwa razy. O, widzicie, nawet jest tutaj, pa, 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 jest, chodź, chodź, chodź. No i ty musisz się tak wywalić, rybko. Mhm. Jajku, ale tego dużo jest. No. <laughs> O, jeszcze ona się pojawiła. Dobra, wiecie co? Wezmę sobie tak wędkę i scouting, diving lure. O, wezmę chyba, usunę diving lure. Small fish are unable to eat large bite. Nie wiem, dobra, wezmę tak, diving lure'a nie potrzebujemy. Weźmiemy sobie bomb stack, o właśnie, i być może, nie wiem, uda się. Trzeba próbować. Ja wiedziałem, że będzie wyższy poziom trudności, ale nie sądziłem, że to będzie taki, wiecie, aż frustrujący poziom trudności, że nic nie możesz, <laughs> nic kompletnie nie możesz tu zrobić. Oj, myślałem, że uda mi się tą rybkę jakoś... O, a właśnie, bo ja i tak muszę sobie przynętę tutaj podmienić. I próbujesz złapać rybkę jedną, a łapiesz abysala za 800 tysięcy. Tak to tutaj działa, niestety. Dobra, wezmę go, od razu pójdę sprzedać, bo ostatnio ja go miałem na łódce i on mi uciekł. Mimo tego, że miałem go na łódce. Nie wiem, jakiś po prostu kolejny dziwny błąd był, dlatego teraz pójdziemy to zrobić, ale no, <laughs> to jest aż, zaczyna być śmieszne dla mnie, że wiecie, próbuję odblokować, znaczy odblokować, próbuję złapać po prostu tutaj tego sodafisha, a bum, łapie się o wiele potężniejsza i jakby trudniejsza ryba ogólnie do złapania. I nie jestem pewien, ale chyba tej ryby jeszcze nie złapałem, czyli Mizifina i jest jeszcze druga taka różowa ryba. Co ja, czekajcie, na czym ja stanąłem? Ja chyba próbowałem złapać teraz, w sumie nawet nie wiem, co próbowałem złapać. W skrócie tak, soda fisha nie udało mi się, próbowałem cave sharka, nie udało mi się i zacząłem po prostu pływać po mapie i patrzeć, czego jeszcze nie mam złapanego i tak sobie po prostu łapię te rybki. Ja przepraszam, że tak to wygląda, wiecie, plan był taki, że no łapiemy smoka, Ale po takim czasie próbowania to <laughs> no niestety muszę po prostu uznać, przynajmniej na razie, wyższość tego smoka. Wiem, że jest jeszcze jedna łódka do odblokowania i liczę na to, że jak będę miał po prostu tą ostatnią łódkę, to nagle okaże się, że jednak łowienie tego wszystkiego jest naprawdę bardzo proste. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Nie, ciebie nie potrzebuję, ale za to potrzebuję tej różowej rybki i ja ją wyłowię, bo jestem prawie pewien, jak sobie wejdziemy w large, to ja jej chyba nie mam. Jest Gaper, Santu, Louis Fin. Dobra, czyli tej różowej. Widzicie, trzeba po prostu małymi kroczkami. Ja też za bardzo może chciałem speedrunować po prostu tą grę i od razu smok, tutaj najlepsze ryby. A przecież mamy masę innych ryb, których po prostu jeszcze nie wyłowiłem. No i chodź ze mną ładnie. Kolejna rybka odhaczona. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w large. Co tam jeszcze widziałem, czego nie złapałem? Gaper. Gaper, no pewnie gdzieś tam był, Tik Tik, <laughs> w ogóle Lemon Bug, Santu, wiecie co, pójdę sobie o Josie, tak, o Josie w ogóle milion kosztuje, ale no jej nie możemy złapać, bo to się źle dla nas skończy i to są ryby, które są nad silosem i ja je widziałem wielokrotnie, ale no silos to jest miejsce, do którego nie chcę się zbliżać. O, Old Casper? Ja widziałem Old Caspera? Okej, Firebolt, Devote to jest na pewno nowa rybka. Jeżeli chodzi o Huge, no to mamy Cave Sharka, mamy Moa, tylko że żeby złapać Moa, no to trzeba zresetować szybko grę i po prostu liczyć na to, że uda się to ogarnąć. Dobra, pójdę sobie teraz tak. Bierzemy Mega Hooka, bierzemy latarkę i parę... Okej, dobra, jedna bombka. Chciałem powiedzieć, że parę bombek bierzemy, ale jak gra mi wybrała jedną, no to nie ma problemu. I tutaj przez ten przesmyk muszę iść, bo wiem, że tam coś jest. Nie pamiętam co, ale coś jest, czego po prostu potrzebuję. Po prawej stronie są te potwory. Dobra, to już się wyławiałem. Tutaj też O, czekaj. Chodź, pójdziesz ze mną teraz, rybko? Dobra, dobra, dobra. Ja już próbowałem chyba ją wyłowić, albo nie, nie próbowałem jej. <laughs> Już mi się wszystko myli. Ja nie wiem, co ja wam pokazywałem, czego nie pokazywałem, które ryby wyłowiłem, które nie, ale to jest chyba lemon. Tak, czyli ja ją widziałem. Dobrze, 34 tysiące, małe kroki. Tak? To jest nowa zasada tej serii. Nie speedrun, nie wszystko od razu, małe kroki. I nadal znajdujemy się w tej dziurze. O, bombowe rybki. Tak, właśnie was tutaj potrzebowałem. Ale tu są ten. <laughs> Ale to jest labirynt. O, podoba mi się. Dobra, za chwilę wezmę którąś z was. Jedną. Spokojnie, spokojnie, bo teraz będę musiał wyprowadzić z tego labiryntu i liczyć na to, że po drodze nie będzie nic zainteresowania, żeby was... O nie, <laughs> zerwała mi się przynęta. Ale na szczęście za drugim razem udało się to zrobić. Jackfish. Nie, ale to jest Jack, właśnie mam zawsze problem, czy to jest K, czy to jest R, albo Jarfi, Nie, dobra, no można sobie tutaj jeszcze rzucić okiem. Jackfish. Okej, little is known about this recent discovered fish. A, czyli po prostu żyje gdzieś tam głęboko, w ogóle ta 500 tylko kosztuje, to jest naprawdę mało, ale najważniejsze jest to, że znowu zrobiliśmy mały kroczek i udało nam się coś złapać. I wiecie co? Ja wrócę do tej jaskini, bo ona była, przynajmniej się wydawała, bardzo rozległa. I to jest piękne, jak nie ma ani tej ryby takiej błękitnej, w sumie niebieskiej, ani tej dużej zielonkawej, która doprowadza mnie po prostu do furii. Za każdym razem jak ją widzę, to mam ochotę zrobić Alt F4, bo po prostu mam dość tej ryby. O, bo możecie sobie myśleć, że ja przesadzam, nie? Ale jeżeli przez półtorej godziny łapiecie sobie rybki w Cat Goes Fishing, czyli grze, która teoretycznie jest miłą, fajną gierką, żeby sobie po prostu połowić i cały czas atakuje was ta ryba, no to powiem wam, że nie jest to po prostu zbyt fajne, <laughs> zbyt fajne uczucie. Uuu, kryształowa jakaś. Ale ty też ładnie wyglądasz. Chodź, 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 pójdziesz za mną. Kryształowa rybo. No i od razu mogłem zacząć od takich rzeczy. I to jest fajne, że wiecie, znajdujecie gatunki, których wcześniej nigdy nie widzieliście. Bo ja na przykład, okej, pytanie do was. Czy widzieliście wcześniej taką rybę, jak kryształowa ryba? Ona moim zdaniem powinna się nazywać albo Crystal Fish, albo Crystal Fin. Crystal Fish, okej, pół miliona ona kosztuje. Ty, najmniejsza ryba, która kosztuje <laughs> tak dużo i gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Ale myślę, że one w ogóle są mega podobne do siebie. Okazuje się, że nie. Bardzo dobrze. Crystal Fish, pójdziesz ze mną. I jeszcze, jak to się mówi, do 3 razy sztuka musimy tam zanurkować i znaleźć coś nowego. I szczerze, nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja jestem, ale sprawdzam wszystkie jakieś tutaj... I szczerze, nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja jestem. O! Czekaj. <laughs> To... Ojejku, okej. I teraz, no nie uda mi się, <laughs> nie uda mi się tego zrobić, ale mieliśmy niebieską rybę, ale powiem wam, że naprawdę bardzo, nie no, po prostu za chwilę się zerwie, chyba nawet już się zerwała ryba, tak, no już się zerwała. Albo pierwsze, była tam niebieska rybka, po drugie, ja w ogóle przez jakieś 3 minuty błądziłem w labiryncie kamieni i nie mogłem nic kompletnie znaleźć. Zobacz, ja cały czas zwijam tą moją żyłkę tutaj i dopiero teraz się to pokazuje. I pytanie, co to była za ryba, bo powinienem mieć ją w katalogu jako taką nieodkrytą i zobaczmy sobie Swisher. Okej, ta mała rybka żyje na ocean floor, just aha, czyli po prostu ona żyje na samym, samym dnie. Ale do niej i do innych rybek sobie wrócimy następnym razem. Przepraszam, że dzisiaj, wiecie, miał być smok, a wyszło, że smok mnie po prostu pokonał. Parę procent sobie wbiliśmy, jeżeli chodzi o ryby, ale nadal, no, <laughs> te huge ryby są poza moim zasięgiem i możliwe po prostu, że jestem słaby. Ale serio, tamte dwie ryby to bym usunął po prostu z gry. Nienawidzę ich z całego serca. Jeżeli wy też ich nienawidzicie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.